Dzień dobry, dzień dobry w, w nowym vlogu. Idę właśnie do fryzjera, stoję pod Berendowiczem, tak naprawdę stoję pod policją, ale zaraz obok jest salon, do którego chodzę już od kilku lat. Polecam, jeżeli szukacie jakiegoś salonu fryzjerskiego w Krakowie, to na Kazimierzu naprawdę możecie się fajnie obciąć i różne inne rzeczy, ale moja skóra wygląda strasznie w tej kamerze, nieważne. Idziemy się obcinać. Mam ochotę w ogóle na coś takiego szalonego, ale... Aha, muszę jeszcze parking yy, pff, zapłacić. Ale yy, no i potem będę, wiecie, potem będę żałować, że obcięłam te swoje włosy. Zawsze tak mam zresztą, że o, jakieś wielkie zmiany, wielkie zmiany, a potem <laughs> wychodzę i tak zawsze z tym samym, więc po prostu jadę sobie je, idę sobie je wypielęgnować, idę sobie je troszkę podciąć, wiadomo, końcówki. No zobaczymy, zobaczymy. Strefa A i możecie mnie tutaj kasować. Dzień dobry. No jakąś pielęgnację też możemy zrobić.
Tak, możemy zrobić jak najbardziej.
Mm, zaczynają się elektryzować już.
Mhm.
O, zresztą pani <laughs> widzi.
Tak. Chciałaby Pani coś zmienić tutaj z przodu, tak?
Mhm. One i tak były podcinane tutaj tak krótko, więc nie wiem, czy, czy znowu tak robimy, czy jeszcze coś innego.
Mhm, bo... Tak, mhm.
Ja je raczej prostuję zawsze, one są wyprostowane.
Mhm. No tak, bo grzywka na środku myślę, że odpada, tym bardziej, że jest tutaj wicher.
Tak, tak, to zawsze miałam z tym problem.
I niskie czoło, więc tutaj jakby przysłoni Pani y, prawie że całą twarz, więc to odradzam.
Mhm.
Grzywkę na prawą stronę, jeśli już.
Dobra, to zróbmy tak, bo
Ewentualnie, bo jeszcze zobaczę na lewą, ale...
nie wiem, pani co, ja w ogóle też na prawo sobie też włosy tak przyczesuję ręką, więc automatycznie to...
Ale nie. Mm-mm. Nie, moim zdaniem zdecydowanie na prawą stronę dużo lepiej.
Dobra, róbmy.
Jest...
Będziemy teraz testować masaż, tak? Może właśnie pani coś więcej powie, bo ja generalnie nie znam się.
Mhm. To jest masaż, kinezyterapia głowy.
Mhm.
Tak naprawdę ten masaż obejmuje partię szyi i głowy, jak i uszy.
O.
No i jest on przeznaczony głównie dla osób, które chcą się zrelaksować,
Mhm.
mają na przykład bóle migrenowe bardzo często, Różne blokady, jeśli chodzi o szyję, o jakieś napięcia okołoczaszkowe.
Mhm. Mhm.
Więc on genialnie sprawdza się nawet do takiej manualnej terapii właśnie.
Mhm.
I masowane są punkty uciskowe, tak zwane meridiany, które znajdują się na uszach, na czole i właśnie na skórze głowy.
Mhm. Mhm.
Jak i też pobudzone są mieszki włosowe do stymulacji, żeby włosy też lepiej i zdrowiej rosły, żeby krążenie krwi się uaktywniło i wtedy włosy są bardziej zadbane, jak i skóra głowy w lepszej kondycji i samopoczucie klienta tak samo.
Mhm. No dobrze, no to testujemy. I kiedy to ma wejść tutaj do Was? Tak mniej więcej?
Mniej więcej już powinno od grudnia wystartować na pewno.
Mhm. To jest nowy zabieg, którego wcześniej nie było. Także ja przetestuję, zrelaksuję się i później Wam powiem, jak było. Ale na pewno będzie dobrze. Ja uwielbiam w ogóle masaże głowy. Tym bardziej, że ja tutaj kark też mam bardzo spięty. Więc myślę, że też to powinno trochę pomóc, prawda?
Na pewno.
No, okej, to zaczynamy.
Oczywiście pomoże.
Na pewno będę wpadać jeszcze nie raz. Odświeżyłyśmy sobie włoski, długość, ale przede wszystkim pielęgnacja tutaj zrobiła naprawdę dużą robotę. Pokażę Wam się tak na szybko bez maseczki, bo małe cięcie. Tutaj jest grzywka z przodu, więc to jest różnica, na którą się odważyłam. Jeżeli chodzi o cięcie, długość nadal są długie, no i takie wypielęgnowane. Są bardzo mięciutkie, nawilżone. Także pielęgnacja naprawdę sprawiła, że, że są cudne. Dziękuję bardzo. No moi drodzy, szybki spacer po Kazimierzu. Jest tutaj tak cichutko teraz, jak wszystko pozamykane, bo generalnie tak to, to ta dzielnica żyje. Żyje praktycznie dwadzieścia cztery na dobę. A teraz przy tym lockdownie to tak naprawdę nic tutaj się nie, nie dzieje. Smutno, smutno bardzo, bo ja Kazimierz uwielbiam. Uwielbiam tu przyjeżdżać, a teraz to się naprawdę na to bardzo smutno patrzy. O, już zgasło światełko. Jadę do domku. Zeszło nam się prawie trzy godzinki, także ja, oj, ja bardzo się odprężyłam, zrelaksowałam, uwielbiam tu przychodzić. Jeszcze raz Wam polecam e, Berendowicza w Krakowie na Szerokiej, na Kazimierzu. No chodzę już tu od kilku lat.
No, już będzie dwa lata chyba. Ponad. Także uff, naprawdę, naprawdę jestem zadowolona. Teraz jedziemy do domku z nową fryzurą. Na kilka miesięcy starczy, a pielęgnacja sztos. Po prostu włosy są o, tak mięciutkie jak nigdy. Dzień dobry, kolejny dzień. Wczoraj zadbałam o włosy, które dzisiaj są też piękne. A dzisiaj idę zadbać o siebie i o moje zdrowie. Stwierdziłam, że pójdę sobie zrobić prześwietlenie klatki piersiowej, bo miałam tego kowida i jestem ciekawa, czy on coś tam z tymi moimi płucami zrobił złego. Tak jak się to słyszy, czyta i w ogóle. Poza tym też mam astmę i wiecie, czasami warto sobie zrobić, myślę, zdjęcie z klatki piersiowej, więc właśnie podjechałam pod coś tam radiologii, tak? Tak chyba. E, I jestem znowu na Kazimierzu dzisiaj, także tak mnie tutaj wysyła cały czas. Idę, no i zobaczymy. Trochę, trochę się stresuję, bo w ogóle nie lubię chodzić w nowe miejsca, których nie znam. Zawsze się wtedy stresuję. Też tak macie? Ja tak mam.
Proszę bardzo. Smacznego.
Tak to jest, jak ma się lenia i zamawia się pizzę. Pyszną pizzę. Już ją raz jadłam. Jest takim pesto bazyliowym. Naprawdę jest przepyszna, bo jest taka neapolitańska, a ja takie bardzo lubię. Dostałam nowe pudełeczko Biglossy, więc pomyślałam, że sobie otworzymy. Piękne, czarno-białe. E, także coś nowego. Mamy oczywiście karteczkę z rozpiską. No, ale oczywiście sprawdzamy też, co jest w środku. O, mamy Perwoll do e, płukania tkanin czarnych. Czy to jest do, e, do prania? Do prania, sorry. To jest proszek do prania, znaczy płyn do prania e, do czarnych. Ja ten Perwoll już używałam. Może akurat nie ten, to jest może jakaś nowa wersja, ale generalnie e, używam takich e, produktów. Potem mam plastry na nos. Generalnie całe pudełko jest w takim czarno-białym stylu, więc naprawdę przemyślane. Plastry na nos z Elbiotika, głęboko oczyszczający, z chęcią przetestuję. Tutaj mam płyn micelarny do demakijażu, bardzo fajnie, bo ja teraz właśnie zmywam makijaż głównie płynem micelarnym, więc zużywam ich bardzo dużo. Później mam szampon do włosów koloryzowanych, więc raczej mi się nie przyda, komuś oddam z Syossa. Następnie satynowe mleczko z olejkiem do ciała uelastycznia z Lirene. Takie bardzo ładne opakowanie, bardzo eleganckie. Potem mam z Syossa również, um, jak to się nazywa? Lakier do włosów. Um, chyba tak z... Nie, czekajcie.
Tak, dla wielkiej objętości. Um, ale czy to jest lakier do włosów? Fiber spray to jest co? Chyba lakier do włosów. Yeah. Aha, czekaj, jest efekt pogrubionych włosów na... Nie, to nie lakier do włosów. Okej, to jest spray z włóknami dającymi efekt pogrubionych włosów nawet o trzydzieści procent i mega objętość. Także coś nowego Sayosa z chęcią przetestuję przy nasadzie. E, fajnie jest sobie unieść włosy. Ciekawy produkt. I mam tutaj jeszcze dezodorant z Nivea Black and White Invisible i to jest do czarno-białych ubrań. Do czarnych i białych ubrań. Też się przyda na pewno. I mam znowu takie próbeczki. Kiedyś już je dostałam z Biodermic i tutaj mam krem na dzień z, ekstra- z ekstraktem z oliwek i krem na noc. Także takie dwie próbeczki też się zużyje. Dziękuję za kolejne pudełeczko Big Glossy. Mam ten wynik, ym, zdjęcie, znaczy właśnie, kurczę, mam problem, bo nie mogę sobie odczytać tego zdjęcia moich płuc, <laughs> a chciałam je zobaczyć. No ale cóż, ale mam opis, wynik badania jako tako, więc przeczytam Wam. Pola płucne, bez zmian naciekowych, kąty przeponowo-żebrowe, bo bodajże to jest taki skrót, wolne, sylwetka sercowo-naczyniowa prawidłowa, więc jest okej. Ale chciałam zobaczyć moje płuca. <laughs> Nie mogę tego otworzyć, ja nie mam w ogóle czytnika C D, on mi to wszystko zgrał na płytkę C D, czy tam D V D. Nie mogę tego otworzyć w moim laptopie, w innym laptopie w ogóle się to nie otwiera, więc no trudno, nie zobaczę sobie, ale na pewno zachowam, bo jeżeli gdzieś tam pójdę do lekarza czy coś, no to oni na pewno mają takie programy specjalne do otwierania tego, więc będę miała jako tako to na płytce. Także cieszę się, uspokoiłam się trochę, że, że te moje płuca są, są okej. Po tym covidzie przyjechałam do domu, jak widzicie, jestem w domu, tutaj pościel po lewej, po prawej. I przyszedł do mnie już Mikołaj. Tak, był tutaj już Mikołaj, więc pokażę Wam tak na szybko, co tam w tej paczce się znalazło. Więc tak, mam oczywiście kalendarz adwentowy, na który już mam wielką ochotę. Zastanawiam się, czy sobie go nie zostawić tutaj w domu, bo ja w Krakowie też mam taki z Milki, ale też tutaj ja prawie w ogóle nie będę przez grudzień, w sensie jak coś to tylko na weekend, więc nie wiem, czy jest sens, bo, bo, bo by się zmarnował. E, więc tak, e, mam dużą... O, aferka przyszła! Chodź, przywitaj się! Pokaż, że jesteś ze mną w domku, przyjechałaś tutaj. Ale nie masz czasu, no nie? No tak, no okej, dobra. Ona nie ma czasu, zajęta wszystkim, poszła akurat sobie coś zjeść. Dostałam takie skarpetki sportowe e, z myślą o jakichś sportowych zimowych sportach typu narty lub też jakieś podróże w góry, czy też na przykład łyżwy, wiecie, takie grubsze jakieś ocieplane i tak dalej. Dostałam też piżamkę, piżamkę z takim motywem z nasy. Taka piżamka, której ja noszę, czyli krótki rękaw, spodenki krótkie, więc bardzo fajnie. Dostałam też szarlotkę, to jest sól do kąpieli, taka ładna łososiowa, w, w takim łososiowym kolorze. Nie miałam jeszcze tej wersji, więc sobie przetestuję. Do kąpieli dostałam też duży płyn z Isany o zapachu lawendy. Mamy tutaj, zawiera olek, olejek lawendowy, ekstrakt z wanilii. Nie miałam go jeszcze. Dostałam też taki słoiczek do robienia kiełków. Nie wiem, czy znacie, czy nie. Tutaj jest takie sitko i w środku rosną kiełki. I dostałam też właśnie kiełki. <laughs> Także będziemy sobie sadzić, będziemy zdrowo się odżywiać. Ja kiełki bardzo lubię i często też je kupuję, więc fajnie będzie sobie posadzić coś swojego. Dostałam rzeżuchę. Dostałam brokuł. O, wołają mnie na kolację. Okej. Okay. Rukolę dostałam i jeszcze rzodkiewkę. Także bardzo fajnie, taki Mikołaj. I oprócz tego jeszcze dostałam drukarkę. E, drukarkę, ale ona już jest u mnie w Krakowie, <laughs> więc to jest taki tutaj powiedzmy, że symboliczny Mikołaj, no bo ten taki główny Mikołaj już, już chwilę był u mnie. E, mogę, może Wam kiedyś pokażę, jeżeli w ogóle chcecie, żebym Wam pokazywała drukarki, ale jestem z niej bardzo zadowolona, bo ona jest na Wi-Fi, więc nie muszę się podłączać, co było dosyć uciążliwe w przypadku poprzedniej, którą miałam. E, mam z Canona. No, pokażę Wam może kiedyś gdzieś tam lub widzieliście na jakichś przebitkach, nie wiem. A ja teraz lecę na kolację.
I give my life, I give it all for a look, for a call.